Cześć, z tej strony Mana, dobrze, że jesteście. Dobrze, że jesteście. Kochani, to jest coś, o czym nie mówiłam wcześniej, ale zaraz przed wejściem tutaj, żeby zrobić ten filmik, zostałam, że tak powiem, przyciśnięta przez górę, żeby o tym powiedzieć. Więc postaram się mówić o tym jak najkrócej i jak najbardziej zwięźle, więc zanim przejdę do czytania. Chciałam powiedzieć a propos młodej Białorusinki, która została w Warszawie w centrum zgwałcona i zamordowana. Słuchajcie, w tą noc czułam, że ktoś wchodzi do mojego łóżka i ktoś próbuje mnie zgwałcić od tyłu i budzę się, bo byłam święcie przekonana, że ktoś jest w moim łóżku. No i chwilę później była informacja na temat właśnie tego gwałtu. Chciałam Wam powiedzieć, że my wszystkie byłyśmy na tej linii czasu. Ok? To my byłyśmy wtedy zgwałcone, a ta dziewczyna, która została zgwałcona i zabita, to jest reprezentantka tych wszystkich energii, które nas gwałciły i zabijały. Czyli tych wszystkich mężczyzn, którzy wykorzystywali fakt, że jesteśmy w fazie zamknięcia, żeby się uleczyć z traumy. Śmierć to jest coś, co dla mnie jako medium jest częścią mojej percepcji, którą odbieram od dziecka. Nie jest to dla mnie już szokujące, że poprzez zobaczenie artykułu, informacji i tak dalej, energie przedstawiają mi motyw śmierci. W jaki sposób co się wydarzyło i tak dalej. Nigdy, że tak powiem, Inaczej. To, co chcę Wam powiedzieć, to to, że jeżeli to nie Wy zostałyście zgwałcone i zabite, a jak domniemam, jeżeli to oglądacie, to macie się całe i zdrowo, to na pewno ta linia czasu została, że tak powiem, zakończona. Czyli możliwość bycia zgwałconej i zabitej, ta linia czasu się zakończyła. Czyli wszelkie możliwości własnego sabotażu, które musiały być wymanifestowane w postaci jakichś innych ludzi, którzy nas atakują, zostały zakończone. To jest coś, co po prostu miałam przekazać. Nie wiem dlaczego. Po prostu. Przejdźmy do dzisiejszego czytania. Do tego czytania zrobię przedłużone czytanie, które będzie dostępne tu na YouTubie i jeżeli masz ochotę na to przedłużone czytanie, to napisz do mnie maila. Przedłużone czytanie kosztuje 20 zł i wyślę Ci w odpowiedzi link do tego filmu przedłużonego. Jeżeli masz oczywiście ochotę, nie czuj się ściśnieniowany, że musisz. <laughs> Okej, co na dzisiaj? Zaraz, gdzie są... Biorę wszystkie moje karty. Dużo niebieskiego. Woda i prąd. Mocne porażenie. To jest moment wieża, ale bardzo, że tak powiem, w skali mikro. Co to znaczy? To znaczy, że przechodzisz albo o czymkolwiek mówię w tym momencie. Mówię o bardzo mocnych, szybkich, krótkich wyładowaniach, które dzieją się w połączeniu bardzo wybuchowym. Jest tu jakieś połączenie bardzo wybuchowe i mówię tutaj jako o refleksji czegoś, co się wydarzało wcześniej, a teraz jest to w stanie, że tak powiem, jestem w stanie to przeczytać, ponieważ skumulowało się to jako jedna większa energia.
Okej. 7 i 3 to jest 10. Na pewno z tymi kartami tutaj w kolorze niebieskim jest jakaś pełnia. I widzimy tutaj pełnię i mamy tutaj pełnię. Mamy pełnię w makro i mamy pełnię w mikro, która się przeciwieństwo eksplozji jest implozja. Wybuch wewnętrzny, czyli wybuch do wewnątrz. To jest to, co odbieram. Wyładowania, które kierujesz do siebie samej, do siebie samego, to znaczy wybuchy agresji, wybuchy emocjonalne generalnie, niezależnie od tego, czym są, które kierujesz do siebie i wybuchają w tobie, otwierając nowe, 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 nowe portale. Ale tu jest zdecydowanie czysto. Mamy kolejną trójkę. 3, 3. Znów te kielichy, prawda? Te kielichy, które trzymają tą wodę. I teraz to, co widzę, to przybliżenie, co jest w tym kielichu. Tak jakby jest dogłębna analiza, tak jakbyś dogłębnie analizowała, czy emocje, które oferujesz albo które zostały ci zaoferowane, są czyste. Są czyste. Jeżeli o to pytasz. Pytasz, chcesz gdzieś ruszyć, chcesz gdzieś wyjechać, widzisz, patrzysz na jakąś manifestację, czekasz, aż coś się wypełni, czekasz na większą skalę wody, stoisz na brzegu i patrzysz na tą wodę i zadajesz pytanie, widzicie tą wodę tu? Ta woda jest tu i ta woda chce zostać ci przybliżona, na którą patrzysz. Czyli patrzysz na to morze, na ten ocean, który jest przełożeniem tego oceanu w tobie. Tutaj jest postać człowieka i mam wrażenie, że te emocje wybuchają do ciebie, do środka.
Jednocześnie w momencie, to jest tak, jakby cały ten proces dział się w tobie, kiedy stoisz tutaj na brzegu tego oceanu, patrzysz na tą wodę i cały ten proces, który normalnie dzieje się w tym oceanie, wydarza się w tobie. Te wszystkie implozje, które wybuchają w wodzie w środku, dzieją się w tobie. Do środka. Jest na pewno coś, co przeoczyłaś, co przeoczyłeś, co jest twoim darem, czego ktoś nie umie zrobić. Mówię o tej konkretnej sytuacji. Dla jednych z was jest tak, że wiesz o tym, ale to ukrywasz, a dla drugich z was nawet nie wiesz, że to tam jest. Ach, mówiłam 7 i 3, prawda? Wcześniej mówiłam 7 i 3 daje 10. Pod spodem mamy to 37, o którym mówiłam, odwrócone. To jest wyjście z ukrycia tak jakby tych czeluści oceanu na zewnątrz. I mówiąc o oceanie, mam na myśli tą kolektywną część wspólnego organizmu, wspólnego przebudzenia. To nawiązuje na przykład do tej sytuacji tego gwałtu, czyli jeżeli wszystkie my byłyśmy na linii czasu, czyli byłyśmy w świadomości tego, że jesteśmy w jakiś sposób gwałcone przez jakąś energię, która na nas wymusza coś, jednocześnie nas dusząc, to proces ten zakończył się, czyli dopełnił się i pracę, którą robiłyście, to były wybuchy wewnętrzne tych emocji, które miały być składową kolektywnej myśli tej świadomości. Słuchajcie, nie mam pojęcia, dla kogo jest to czytanie i po co to robię. Po prostu czytam, ok? Zobaczmy, co jeszcze.
O! 5 mieczy odwrócone i 10, to jest to 10, o którym mówiłam, czyli ta pełnia emocjonalna kielichów. Pełna emocjonalna kielichów, nad którym pracowaliście. Weszliście teraz na linię czasu, z której wyszliście z tej linii czasu bycia gwałconym przez jakąś energię, zmuszanym do czegoś, czego nie chcesz, pod groźbą śmierci, realną groźbą śmierci. No. Do tego momentu, w którym jesteś w etapie pełni, czyli jesteś zjednoczona z energią szczęśliwej rodziny, emocjonalnie szczęśliwej rodziny, spełnionej, niezależnie od tego, czy jesteś w rodzinie, czy nie. Na ten moment nie zostało ci to zaproponowane, ponieważ w dalszym ciągu nie wierzysz, że możesz to mieć, ponieważ ten proces dochodzenia do pełni tych emocji, implozji tych emocji w tobie dopiero się skończył. Czyli dopiero teraz jesteś od tego momentu zjednoczona z Szykujesz się. To dobrze. Możesz ruszać, jesteś gotowa. Słyszę, która? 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 Och. To na szczęście nie musiało się wydarzyć w twoim przypadku z tego względu, że Ta energia. Tak, 10 pałek odwrócone. To jest to koniec tego jarzma, które trzeba było dźwigać. Prawda? 9 mieczy odwrócone. Tego jarzma. Dosłownie, jak wół. Dlatego sprawiedliwość jest odwrócona. Bo dopiero teraz się ten etap zakończył. Dlatego nie mógł wejść nikt nowy z żadnym nowym pomysłem. Ciężkie czytanie, ale to jest to, co mam. Jest. Już. To jesteś ty. Królowa emocji. Czystych, czystych emocji. Zdrowych emocji. Ok? Dlatego, że wychodzisz z tego morza, tego oceanu zawiłości i ciemności, po prostu takiej nie wiadomo co wybrać, nie wiadomo gdzie iść, nie wiadomo gdzie się zwrócić. Tutaj jest obracenie tego cyklu 10, czyli zmiana tego cyklu. Wyszliśmy z tego oceanu świadomości. O, po przedzieleniu. Wyszliśmy z tego oceanu, gdzie nie widzieliśmy nic. Jeżeli ktokolwiek jest zainteresowany przedłużonym czytaniem, to serdecznie <laughs> zapraszam. Jeżeli to wszystko, to zapraszam do następnego czytania. Trzymajcie się, pa pa.